Cześć wszystkim, dzisiaj krótkie obejście po kuchni, bo już się pakujemy i lecimy do domu. Tak wygląda sytuacja po drugim dniu montażu. No prawie, że jest super, bo tu wyszedł taki fuck up, fuck up, kurczę, jakby to polski lektor przetłumaczył, coś się popsuło. No i tak się troszeczkę coś popsuło, ale Wam pokażę już zaraz co. Mianowicie te piękne fronty ryflowane, które tutaj są, niestety yy, powybijały tutaj puszki. Puszki, albo, albo to się stało i to było wiercone ekodrillem, czyli teoretycznie nie powinno się nic dziać, bo powinien być tak naszykowany, że yy, trzeba wiercić tyle o ile, ale to się stało raz, dwa, trzy, cztery miejsca. I tutaj mamy jeszcze barek. Przy barku raz, dwa, a ten się uratował. Dlatego musimy wyjaśnić, co tu jest za sytuacja, czego to jest przyczyna, czy to jest wina wiertła, złego ustawienia, czy z, wiesz, jak jest ten czubeczek przy wiertle, to może on faktycznie to wci-, wycisnął. Yy, także może przez to to się stało, ale wyjaśnimy sytuację. Generalnie tak wygląda i to zajęło nam dwa dni, ale nie powiem, bo żeśmy biegali. Także było co robić. Uchwyty złote. Tym razem bez gola. Tutaj jak macie uchwyt, uchwyt gola, to tutaj sobie łapiecie za, za to miejsce, które tutaj jest. Tutaj się wkręcacie bezpośrednio w ten profil. O, w tą wargę się wkręcacie, tylko że tu w tym miejscu. Drzwi wyglądają moim zdaniem bardzo dobrze. Ten mały, tego małego smarkacza docinałem dzisiaj może, no powiem, około dziesięciu razy, żeby wyprowadzić tutaj tą szparę i tutaj tą szparę. Tego tak nie widać, ale jest naprawdę super. Ewentualnie tam przy samym suficie ciutka szparki. I tam było też delikatne rzeźbienie. Widzieć taki cień. Drzwi się otwierają i zamykają na razie. Bo musimy uzupełnić jeszcze aby tipon, ale to na tą chwilę wszystko, bo teraz polecimy na inny montaż. Jutro, bo musimy wziąć, zabrać ze sobą te fronty i poczekać na, no po prostu na ich wykonanie nowych, albo po prostu próbujemy jeszcze je uratować w jakikolwiek sposób. Jeśli ratowanie się nie powiedzie, no to po prostu robimy nowe sztuki i przyjeżdżamy już z nowymi frontami. Tutaj chyba jakieś podświetlenie Damian naszykował.
A, tu jest podświetlenie tych szafek, tam w tej witrynce. I tutaj jeszcze macie zapalanie tej witrynki. Podoba mi się w niej to, że boki nie są białe, o dziwo. <clears throat> To jest fajnie to wygląda, mi się to podoba. Bo zawsze mamy wszystko po bokach ciemne, a tutaj mamy jasne boczki. Mi to akurat się podoba. W środku są zawiasy liniowe, czarne, onyksowe, czarne korytko. Spoko, naprawdę spoko. Dobra, tym akcentem yy, skończymy na dzisiaj i spadamy, bo, bo już nam się spieszy. Pozdrawiam serdecznie, cześć.